Zajrzałam na konto, a tam wypłata 17 810 zł jako pielęgniarka. Nocne dyżury, terapia po rodzinach pacjentów i jeszcze mój własny lekarz mówi, że mam się oszczędzać. Ale dzisiaj budżetowanie, więc wpisuję wszystkie zarobki na ten miesiąc do arkusza. Potem przechodzę do rachunków. Mieszkanie, Netflix, prąd, kadzidło zapachowe na nerwy. Razem 2438 zł. Dom to moja izba wytrzeźwień psychicznych. Kolejny krok to codzienne wydatki. Terapia psychiatryczna, zakupy spożywcze, suplementy na stres i sen, masaż kręgosłupa oraz nowy uniform i buty medyczne. Razem 2350 zł. W tym zawodzie zdrowie to luksus. Kolejny etap to moje oszczędności. Poduszka finansowa, kurs online, jak nie denerwować się na pacjentów oraz skarbonka na wakacje w Bieszczadach. Razem 3400 zł. Marzę o tygodniowym odpoczynku od szpitala. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Rata za rozprawę rozwodową i druga rata usuwania tatuażu po byłym. Razem prawie 1500 zł. Kiedyś każda wypłata znikała, zanim zdążyłam pomyśleć. A teraz, jak widzę, jak to się rozkłada po wszystkich kategoriach, dużo łatwiej mi jest złapać równowagę i przy każdym miesiącu daję radę coś odłożyć. Pisz szablon w komentarzu, a podeślę ci ten arkusz.